Cześć, ja jestem Brzyś.
Tutaj jest Ormus_n2o.
I Dewil1992.
Okej, więc zaczynamy.
Powrót po długiej przerwie.
Tak, po długiej przerwie, po lekkich problemach technicznych.
O, lekkich.
<laughs> Lekki.
Tak, <laughs> lekki, ciągnący się chyba miesiąc albo dwa.
Były duże problemy techniczne. Dobra. To Brzyś pędź przodem, pokażemy, co się pozmieniało u nas w tym czasie.
Tak, aha, w ogóle cały domek zbudowaliśmy.
No, dobra, zacznijmy od początku.
Tak.
Kto wcześniej nie miało nawet dachu, teraz już ma dach.
A to Devil zrobił, ogarnął, a jak?
O, Devil się nie pochwali. Dlaczego tu się wchodzi? No dobra, mniejsza. Tu mamy nasz szyb kopalniany, który pokażemy zaraz, ale wyjdźmy do domku teraz. To jest parę skrzynek, których jeszcze nie przynieśliśmy. Te drzwi prowadzą do mnie, tam nic na razie nie ma oprócz paru pochodni. Tu jest nasz magazyn, znaczy na dole, po takich oto schodkach schodzimy. Mały to on nie jest, ale sądzę, że nam zabraknie kiedyś miejsca.
A jak zabraknie, to pójdziemy po prostu w dół i tam zrobimy następny magazyn i będzie ok.
Dobrze, teraz pokażmy Kriba Devila.
Napracował się.
Napracował się, dla mnie to wygląda trochę jak pokój Playboya.
No, też, ale bardzo fajne to jest.
<laughs> Fuck off, ale zobaczcie, jaką mam wygodę.
Nie, no to właśnie dobrze tak wygląda.
<laughs>
Ona czerwony ul pod łóżkami.
Dwie panienki.
Okej.
No to widzę, żeś się postarał trochę. Ile tych owiec zarżnęłeś?
No dużo, dużo tego było.
No wszystkie.
Greenpeace dorwie się do ciebie. Znaczy dojdzie do ciebie.
<laughs> Greenpeace. Nie wiedziałem, że owce to są rośliny.
<laughs> A, racja. Aha, fail.
<laughs> Animal Control.
Oczywiście, że wiem, ale... To, <laughs> co to było? Dobra, to...
<laughs> Creeper wychodzący.
<laughs> Zmień tego skina.
Dobra, trzeba iść.
Dobra, idziemy na dół.
Ormus, idź za mną, nie przede mną.
Więc tak, <laughs> trochę mi się nudziło, to sobie trochę pokopałem.
Okej.
No, trochę sobie pokopał ten szyb.
<laughs> Pierwszy.
Almost don't do that again. <laughs> Please.
Pierwszy.
Bitch. <laughs>
Okej, więc tu kopałem, kopałem i tutaj natrafiłem na cave'a.
Tak.
Którego, no nie wiem, całkiem możliwe, że teraz go zbadamy? Teraz, nie?
No, teraz trzeba. Ja nie mam co prawda narzędzi pod wszystkich.
Ja mam trzy szynki surowe, trochę ula i kość.
No, najgorsze, że nie mamy tego
Pika.
żelaznego pika. Jak coś znajdziemy.
Nie spychać mnie tu.
Tak.
Okej. To ja idę tutaj.
Trzeba pieca przede wszystkim zrobić, materiały pozbierać, pochodnie postawić.
O.
Węgiel, koper.
Pikami ktoś da?
Aha, i przy okazji, jako że już dość dużo czasu minęło od ostatniego odcinka, mimo że wszystkie bugi w multiplayerze zostały naprawione, tak.
Ja nie mam. Zostały naprawione.
Między innymi już można w normalnej prędkości wykopywać różne. <laughs> Ktoś mi da pick-up, czy mam tak tylko patrzeć?
Nie, nie mam. <laughs> Nie, nie.
Nie, musisz popatrzeć.
No dobra.
<laughs> Ja ci mogę drewno dać, bo mam
Masz, Ormus.
Dzięki.
tylko jednego pika.
Nie, dobra, to stałem od Devila.
Ta wyprawa się coś nie uda moim zdaniem.
Dlaczegoż to?
No, bo nie mamy dużo rzeczy przy sobie.
Tutaj jest... Z tej strony cave już się skończył, a ty tam masz jeszcze jakiegoś cave'a?
No. Tak.
No, tam się kończy też.
No, to już koniec. No to co? No to tam nie ma nic za bardzo.
A. Ja więc dodam tylko jedną rzecz od siebie. Na końcu filmiku pokażą się faile podczas ostatniego nagrywania, kiedy mieliśmy problemy, bo to nawet <laughs> ciekawie wyszło.
Tak.
<laughs>
Miałem nie nagrywać, ale no nie wyszło po prostu. Miałem zbyt dużo problemów. Nawet kiedy włączyłem Minecraft, miałem dość mało FPS-ów bez nagrywania, ale już się uspokoiło. O dziwo.
Ormus komp cię nie wydolił po prostu.
Tak.
Co jest nienormalne. Ej no! Wziąłem się, zakopałem.
Czyli nie powiem, że to jest wina kompa, tylko myślę, że programów, które mam tutaj, sterowniki na pewno.
Znaczy no kompa to wątpię, nie?
Jesteście. Kopiemy gdzieś ten dalej?
To jakbyś nawet sobie Vistę zainstalował i używał ją tam, to by ci komp się nudził jeszcze.
Boże, lista. Ale muszę przyznać, siódemka, tyle osób recenzowało, że siódemka jest
To jest bardzo dobre.
Brzyś?
taka super, ale jednak...
Brzyś? Chciałbyś się przejść może na górę?
O. Nie bardzo. <laughs> A co?
Znaczy, bo ktoś by musiał... O, Ormus, nie skacz. Znaczy, przejdź tam na górę. W magazynie, w skrzynce z drzewem jest jego dużo. Musisz narobić trochę tych drabinek, jeżeli mamy daleko kopać w dół.
Okej, to wam wyrzucę i ten.
No, bo
I...
Okej.
tak to daleko nie pojedziemy. Za chwilę się tu zakopiemy, nie wyjdziemy stąd.
Mamy jakieś plany na ten odcinek? Zbudować elektrownię? Trzy.
Myślę, że trzeba po prostu zacząć robić rzeczy z Industrial Crafta, bo jak na razie to zrobiliśmy niewiele.
No,
Tak.
baterię mamy. Piece nam się...
Nie?
<laughs> Co się stało z piecami, zobaczycie w loopersach. <laughs>
<laughs> Musimy wszystko od nowa budować. Znaczy nie wszystko, ale został nam ekstraktor i materiał.
Większość.
Najważniejsze rzeczy to musimy zrobić od nowa, nie?
<laughs> No.
Tak.
Zupełnie nie wiem dlaczego.
<laughs> Okej, ale bez spoilerowania.
<laughs> No, bez spoilerów.
Nie, żaden spoiler.
O.
No, tu jest tin.
Aha, jestem ciekaw, czy ktoś ze subskrybowanych chciałby grać w Divine Winda.
Gdzie?
Znaczy ja mam taki pomysł, nie wiem jeszcze, czy to wypali, no bo by zrobić let's playa z Europa Universalis 3 Divine Wind. Ale nie wiem, czy by to wyszło, bo wiem, że na pewno Devil by chciał. Nie wiem, jak tam Brzyś.
Oczywiście.
Brzyś już wyraził swoje zdanie.
Aha, że Brzyś nie lubi, ale fajnie się gra, jeśli jest naprawdę bardzo dużo osób i dużo państw jest.
Więc po prostu, jeżeli ktoś by był chętny, to napisać do mnie albo do Ormusa i wtedy będziemy rozmawiać dalej.
Tak. Mhm. I spokojnie będziemy grać na Hamachi albo na Tungle, więc
Na tungle. Hamachi jest do dupy.
no, nie trzeba mieć konta.
Brzyś, nie mów tego głośno, bo niektórym akurat się może jakoś podobać bardziej i cię za chwilę zhajcą.
O złoto!
Po co ci to?
Mhm.
Ej tam, ej tam.
Nie mam przeciwko hejtowaniu Brzysia.
O! Ej, Ormus, jak jesteś do góry, to jeszcze się rozejrzyj, w której skrzyni jest iron.
Tak. Boże. <laughs> Te skrzynki.
I
Chwila, po co ja miałem tutaj przyjść? Drewno szukać? A nie drabinki.
zrobić drabiny i zrób jednego tego żelaznego pika, bo tu mamy ten niebieski barwnik i złoto.
Lapis lazuli.
No, dokładnie.
Żelazo. Jest żelazo. Ale nie, są tylko dwa ion ingoty. Jeszcze trzy są potrzebne, nie?
No, no.
Dobra, to będą trzy.
A nie ma do przetopienia tam?
A kto miał ten? Steel Picka? Wiem, że ktoś miał.
No ja miałem, ale mi zniknął już za pierwszym razem.
Aha, no dobra.
Jak mi się skraszowało, nie?
Tak. O Jezu. Się cieszę, że ten nowy odcinek w końcu bez problemów można nagrać. I problemach. Dobra, chwila, bo tutaj chyba nie ma drewna.
Sorry.
Tam musi być drewno. <laughs> Sorry, Brzyś. Zapadam się pod siebie.
Robisz pod siebie. <laughs>
O, skrzuju.
Chwila. A gdzie jest drewno? Na górze czy na dole?
W magazynie.
<laughs> Dzięki za odpowiedź.
No magazyn jest jeden, na dole.
No okej.
Ty, jakby tak się zastanowić, to ja mogę zrobić sobie workbencha.
O, jest drewno. Ale
Devil ściemnia się. Wiesz, co to oznacza?
No, to znaczy, że muszę tu postawić pochodnie i możemy jechać dalej.
ciekawe, czy mapy i w ogóle jak mapy działają ten. Jeszcze nigdy nie robiłem.
Mapy bardzo dobrze działają. Ja używałem już na multiplayerze.
Tak ja dużo w Minecrafta nie gram. O wow, what?
Potrzeba tego.
Wow, nową rzecz dodali, jak się prawym kliknie na crafting table'u, to wszystkie przedmioty się, cały stack się robi pełen. Super, już moje makro nie muszę używać.
Co?
Wow. No, wiesz, na przykład drewno, chcę zrobić planki z drewna, to prawym klik.
Ej, Ormus, nie, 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 źle mówisz. To jest od Industrial Moda. To nie jest od Minecrafta.
Aha, no to nie wiedziałem. Jak nie wiem, to kiedy to dodali. No dobra, muszę...
No, w Industrial Modzie to już jest jakiś czas.
No. Właśnie jak już mówiłem, w Minecrafta dużo nie gram. Już. Kiedyś grałem bardzo dużo. No, myśli bardzo dużo, ale już.
Oj.
Właśnie Industrial Craft mnie tak zainteresował tym, że jest tak dużo do zrobienia. W normalnym Minecrafcie no można budować oczywiście, ale ja nie jestem raczej taką osobą, która lubi budowanie. Lubi bardziej odkrywanie.
Czy no to jest fajne. Fajne to jest, tylko że po prostu mało, mało rzeczy jest do zrobienia.
Tak. Tak.
Znaczy, wiesz, no mało rzeczy.
Zwyczajnie.
W zasadzie, jeżeli masz dobrą wyobraźnię, jakiś pomysł, to...
No kur...
<laughs> No czekaj.
No teraz poczekaj, zrzucił mnie i teraz poczekaj, tak?
No idę do góry zrobić pochodnie, bo tu jest za ciemno. Nie wiem, czy potwory mogą się w powietrzu spawnować, ale... Wolałbym, żeby mi nie spadł jakiś creeper na głowę. W szybie, ciasno.
Aha, drabinki. Dobra.
No super. Dzięki.
Tak, i oczywiście jest dużo, dużo, dużo co można robić w Minecrafcie, ale...
Ja się zabiłem, ktoś mnie pozbiera?
Zginąłeś?
No, tak Devil mi pomógł w tym.
Aha.
Ale czemu?
No.
Bo niechcący oczywiście.
Aha, a to nie chodzi za mną żeś.
A, fuck.
Ja mówiłem, że idę tylko pochodnie potem poustawiać.
Yeah.
O.
Windows, jego cudowne renowanie.
64 drabinki mogą być?
No tak, Ormus starszy.
Też
Tutaj już do dna dużo nie brakuje, myślę. Tylko całkiem...
Tak, tak. Ta kopalnia była na 25 poziomie, więc to wiesz.
Ale teraz po prostu w bok pójdziemy, nie?
Tak, ale na poziomie 16, albo nie, chwila.
No, no.
na 14.
Poziomie 14. 14, tak. O, ale ciemno.
Diamondy trzeba mieć.
O, ale fajnie to w nocy wygląda, jak się spojrzy w dół tego tunelu. A się rozsypał ktoś. Ciekawe, kto to może
No.
No właśnie.
być.
Ej, no to no właśnie, to nie jest słuszne.
Nie zbieraj mnie.
Dawid, weź, no właśnie.
Jest trochę lapisu będzie przynajmniej.
Wstać tu. Ormus, ja teraz drabinki używam.
O, sorry. Zebrałem wszystkie twoje przedmioty.
No to kurde, no co za...
Mam.
Jak chciałeś mi nazwać? Masz skrzynkę. O Jezu, masz jeszcze więcej śmieci niż ja.
Chciałem nazwać cię douchebag.
No, może być. <laughs> Kulka.
<laughs> Kulka. Ale kulka to jest akurat z czego innego. <laughs>
No, <laughs> kulka. Z Boba.
O, do tego jest kulką, że gra paladynem, do tego jeszcze dwarfem.
Krasnoludem.
Tak, i wygląda po prostu jak taka metalowa kulka biegająca.
Kulka. <laughs> W czego Devil wziął połowę przedmiotów, które ci oddałem, <laughs> Devil, znaczy się. Ale okej, łopatę ktoś by miał?
Devil ma. Dobra, ja wchodzę na górę.
Albo dobra, ja to zrobię. O, shit.
<laughs>
Ormus, ty się skup na tym, żebyś stawiał drabiny. O, słyszę zombiaka gdzieś ze ścianą. Jestem na 15. To jeszcze jedno i idziemy w bok?
15?
No tak.
No.
Wiesz co? Jest taka mała sugestia do ciebie, Devil.
Wow.
Bo tu non-stop szumisz, po prostu non-stop cię wykrywa mumble. Weź jednak zmień na tą amplitudę.
A nie mam na amplitudzie teraz. Z powrotem zmieniłem.
No to, ale to non-stop cię wykrywa, to nie jest dobrze.
Tak, zróbmy małe pomieszczenie na skrzynki i w ogóle, żebyśmy nie musieli non-stop wracać. Aha, ogólnie tunel...
No Ormus, ale to trochę wyżej mogłeś zrobić to pomieszczenie.
Chwila, wiecie co? Zróbmy w bok.
Nie wiem.
W bok zróbmy.
No robię właśnie tunel w bok.
Znaczy, nie wiem, żeby tunel po prostu do kopalni odkrywkowej, znaczy nie wiem jak się nazywa, no kopalni tunelowej,
Zgubiłem się.
O, fuck.
były w bok, bo tutaj na dwa szerokości. To było najlepiej moim zdaniem przynajmniej. Jak tam żyć sobie radzisz? Zjadają cię?
Zapomniałem, po co przyszedłem. <laughs>
Znaczy, Ormus, ja miałem trochę inny projekt, co prawda. Tego tunelu w bok, no bo samo przejście robisz A1.
Jaki?
Ale to więcej jest ignotów przecież.
A główny tunel najlepiej żeby było na dwa szerokości.
Ej. Co za...
Jaki główny tunel?
No mów.
Ej, tu jest więcej przecież tego Iron... Aha, Refine, a to masz Iron Ore. To tak czy siak trzeba zrobić teraz macerator. Wstawię gdzieś macerator i trzeba przerobić to.
Mhm. Zobacz, Devil. Zobacz. Tutaj będą te szerokie tunele. Zobacz, tutaj te po dwa, bo na trzy to jest overkill moim zdaniem. I po prostu w bok będziemy kopać, wiesz.
A, mam drewno przy sobie.
Co trzy, nie?
Aha, o takim czymś mówisz.
No, takie buty. Taka zamiana.
Gdzie jest kamień? Takie buty.
To wiesz co, ja tutaj po prostu się przebiję na razie przez tą ścianę, bo ja tutaj gdzieś słyszę zombie cały czas. Gdzieś tu pewnie będzie cave.
No i tutaj możemy zrobić pokój taki na skrzynki w ogóle, bo przeważnie trzeba więcej miejsca niż się myśli.
Okej.
Bo to fajnie jest, o... Już
Ej, od kiedy maszyną jest ten workbench?
maszyną?